Powoli zbliżamy się do 19 maja, do niedzieli Zesłania Ducha Świętego. W tym czasie przed nami Niedziela Miłosierdzia Bożego, szczególny dzień, który uświadamia nam, jak wielkie jest miłosierdzie Boże. Siostra Faustyna w jednym z objawień usłyszała od Pana Jezusa, że są trzy sposoby czynienia miłosierdzia. Na pierwszym miejscu czyn, na drugim słowo, na trzecim modlitwa. Te trzy rzeczywistości bardzo mocno są wpisane w synod. Przecież czyn to umiejętność dostrzegania drugiego człowieka w potrzebie. Słowo to przede wszystkim umiejętność budowania wzajemnych relacji. I wreszcie modlitwa, która towarzyszy nam na co dzień, która jest budowaniem więzi z Bogiem i z drugim człowiekiem. Niech ta niedziela Miłosierdzia Bożego na naszej drodze synodalnej będzie ważnym elementem budowania jedności z Bogiem i z drugim człowiekiem. Bądźmy miłosierni, jak Bóg jest miłosierny.